Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Rekko. Dzisiaj dupniemy sobie bardziej takie e, rybactwo, bym powiedział, łowienie rybek, e, taki bardziej pro tip, jak fajnie sobie wbić wędkę na wyższe poziomy. Content nie, no to jest niezbyt zarobkowy, na samym oczywiście na piątej, piątkowej wędce, bo ja mam na razie piątkową wędkę. Na tym poziomie bym powiedział, nie jest to zbytnio zarobkowe, bo godzinę jestem w stanie jakieś sześćset silvera wykręcić, także biednie. No zobaczcie sobie teraz. Mamy bańkę dwa, dzienniki, ja sobie zostawiam. Finalnie po sprzedaniu wszystkich ryb yy, zostało nam czterysta koła, a mieliśmy bańkę dwa, czyli zarobiliśmy sześćset koła w godzinę. Czyli tak jak mówiłem, content niezbyt zarobkowy, dzienniki sobie odkładam oczywiście, rybaka, biorę sobie następne i będę je dopełniał oczywiście. Plus do tego biorę sobie jeszcze inne narzędzia, na przykład nóż, siekiera, kilof, bo może się zawsze trafić na przykład, nie wiem, cztery trzy ruda, albo pięć trzy ruda, czy tam coś takich typów. Po prostu takie rzeczy też sobie zbieram, zawsze to jest coś, jakiś tam zarobeczek oczywiście, nie? Mam całe eku rybaka oczywiście najwyższego poziomu, jakiego mogę, czyli piątko, piątkowego, bo nie mogę szóstkowego zakładać, więc mam piątkowe. Do tego biorę sobie mm, sałatkę w, z wodorostów, broń, jaką chcecie. Sałatka. Do tego biorę sobie taki, e, jakiego poziomu mam wędkę? Biorę sobie dzienniki tego samego poziomu, nie trofeów, tylko biorę sobie dziennik rybaka znawcy zwykłe, zwykłego. Biorę sobie ich tak, wezmę sobie teraz x pięć albo sześć, bo ostatnio mi brakło na przykład, widzieliście, miałem trzy pełne, a trzy wziąłem i nie spodziewałem się. Teraz plan jest taki, jeśli macie wędkę poziomu trzeciego, idziecie na mapę czwórkową. Jeśli macie wędkę poziomu czwartego, idziecie na mapę piątkową, bo możecie sobie łowić piątkowe ryby, czyli jakby dostaniecie za nie więcej troszkę fejma, więc będziecie szybciej sobie tą wędkę expić. O to w tym chodzi, nie? I biorąc pod uwagę to, że ja mam wędkę piątkową, jadę na mapę szóstkową. Mapy szóstkowe są jeszcze żółte. Także to jest bardzo dobry plus dla nas. My nie musimy jechać na czerwono albo na czarne. Jak widzicie z Bridwatch macie mapę czwórkową, czy jak macie trójkową wędkę, możecie łowić na mapie czwórkowej. Jeśli macie czwórkową wędkę, możecie łowić na mapie piątkowej. Proste, proste. Mamy też mapy szóstkowe. Jak widzicie, są trzy mapki szóstkowe tutaj. Oczywiście przy, no niedaleko każdego praktycznie miasta. Tu no, w Smartlocku będziecie mieli kawałek do przejechania. Ale zobaczcie, tutaj też gdzieś będzie szóstkowa zapewne. Co tu nie ma szóstkowej żółtej? A jest tutaj. Jak widzicie, macie tutaj szóstkowe dwie mapy. Więc też jest dla was plus. Też możecie sobie łowić, jak widzicie, z każdego miasta macie wjazd na szóstkową mapę. Fakt faktem, nie wiem, czy na e, czarnych mapach nie będą wam leciały lepsze ryby, czy lepsze itemy, więc może być to praktycznie trochę lepsze, ale tutaj macie szans, prawdopodobieństwo, że możecie sobie odpalić, nie wiem, film na przykład w tle, możecie sobie oglądać i nikt wam na niewidce nie wejdzie, żeby was zabić, a jak nawet wejdzie wam na niewidce, żeby was zabić, to tylko was powali. Także ja bym preferował, żeby do szóstkowej wędki expić sobie tutaj. A na, jak macie już szóstkową wędkę, no to już To będziemy w następnym odcinku obgadywać. Także na razie dojedźmy po prostu do mapy szóstkowej, Felnix Hill. Dojedźmy sobie do Felnix Hills. Też full set zbieraka opłaca się zakładać, no bo zawsze tych rybek troszkę lepsze wpadają, więcej troszkę wpada i jest nawet lep-, łat-, łatwiejsze chyba bodajże łowienie, nie, nie pamiętam dokładnie co dodaje, ale to możemy sobie przeczytać, ale tam bonusy, bonusy, wydajność zbierania, aha, czyli daje nam wydajność zbierania po prostu. Można też iść na misty, tylko że na mistach em, żółtych będziecie mieli piątkowe maksymalnie rybki, no to także no niezbyt to się wam opłaci, nie? Lepiej pójść sobie na mapę szóstkową i macie szóstkowe, piątkowe i czwórkowe rybki. Nie wiem, czy tam trójkowe też się chyba czasami trafiają. I co robicie tutaj? No macie, widzicie ile jest wody. Jest pełno wody. Macie tak, jeszcze tu macie szóstkową, no tu nie ma w ogóle wody, no niestety. Ale tu macie taką, um, nie chcę na, post-, a, na posterunek kliknąłem. I tu macie, patrzcie, macie też troszkę wody, też można sobie troszkę połowić. No ale tu jest y, największy zbiornik y, no, w okolicy Bridwatch, nie na przykład, y, jeśli ja bym chciał. No i co, no, możemy sobie łowić, oczywiście jemy sobie też wodorosty, cyk. No i teraz jak zjedliśmy sobie wodorosty, to możemy sobie po prostu łowić na chillku. Będą nam lecieć szóstkowe, piątkowe ryby, jak mówiłem. I dobijamy sobie po prostu, no, fame wędkarstwo, nie? Przyjemnie wam powinno się łowić, dzienniki wam też powinny fajnie się napełniać. Dzienniki oczywiście możecie sobie sprzedać, jeśli chcecie. No także przyjemnie, no sześćset koło jesteście w stanie w godzinę wykręcić. Są to nie za duże pieniądze, ale no dla nowych graczy może być to coś, coś nawet dobrego, no żeby takie sześćset koła, no to jest fajny secik cztery trzy. Także kto jak uważa, ale oczywiście nam bardziej, za-, mi to na przykład zależy bardziej na fame wędkarstwie. I plus jest taki w rybach jeszcze, że na przykład widzicie, wyłowiłem sobie szóstkową rybkę. No tam sandacza wyłowiliśmy i jak go zjemy na przykład, to mamy zdobywasz czterdzieści sławy wędkarskiej. A tu na przykład pie-, yy, pięćdziesiąt, czyli jakby, no widzicie i patrzcie, możemy sobie wyposażyć po prostu i zaraz możemy sobie ją zjeść. Do tam, no, jak zjemy obydwie, to nam dadzą sto sławy wędkarskiej, wędkarskiej, czyli po prostu no jeszcze szybciej będzie nam się to ekspiło. Zobaczcie, mamy siedem procent, cyk, mamy osiem procent, cyk, mamy dziewięć procent. I tak możecie sobie robić, możecie sobie łowić i możecie po prostu też sobie jeszcze szybciej wędkarstwo tym jakby, no, wbijać. Także to jest bardzo fajne w wędkarstwie, no nie, no w innych surowcach no niestety czegoś takiego nie ma. Może to i dobrze, może to i źle, nie wiem, ale chyba ryba, rybactwo nie ma książek po prostu i dlatego zrobili rybki. Ciekawa sprawa, ciekawie to zrobili, ale bierzemy się za łowienie. Zobaczcie, w międzyczasie na przykład jak wezmę, wziąłem sobie kilof, mogę sobie troszkę kilofa podekspić, cztery dwa daje nam też dużo. Zobaczcie, na przykład z jedenastu sztuk mamy praktycznie dziesięć koła, to się respi co, co, co chwilę praktycznie. No, na mapie czwórkowej, znaczy na tych mapach, y, żółtych, to się strasznie szybko respią te potwory. Niektórzy na przykład szukają sobie też cztery trzy spota i po prostu stoją na nim i, i co się zrespi, to po prostu kopią.
Łowienie jest opłacalniejsze, no jeśli chodzi wam o zarobek na przykład. Dlaczego wędkę opłaca się expić? No bo na wyższych poziomach, na tych, na tym, na tych rybach zarabia się naprawdę fajne pieniądze i opłaca się jeździć na mapy siódemkowe, ósemkowe, no ale no z piątkową wędką to ja wiecie sobie mogę połowić najwyżej, kurde. <laughs> Nie wiem, jakieś rybki takie właśnie na mapie szóstkowej maksymalnie, więc opłaca się wędkę expić. Zobaczymy też na wyższych tierach, na początku muszę ją oczywiście wbić, co nie jest takie, no, no w sumie proste, no to w sumie jest, no bo jeździmy sobie po mapie szóstkowej, jak widzicie szukamy sobie spotów dookoła z rybkami, tutaj dużo osób łowi, no dużo osób naprawdę łowi. Szukamy sobie spotów po prostu z tymi rybkami i no, no łowimy sobie, no, no nie jest to zbyt skomplikowane. No i przy okazji, jak widzicie, pełno jest na przykład niebieskiego kamienia czy coś, to możemy sobie go skopać przy okazji, no i patrzcie, ale to wszystko jest wyłowione. No, no jak wiem, jakbyśmy stanęli sobie na przykład w miejscu i po prostu zarzucali wędkę. No tak sobie postałem chwilę, ale te ryby łapią tak kiepsko, jak nie mamy tych źródełek właśnie z rybką, także no jak dla mnie lepiej się opłaca jeździć i szukać tych źródełek. Bo stanie w miejscu to jest naprawdę, no tragedia, tragedia. A zobaczmy sobie, ile mam pieniędzy. Kurde, nie pamiętam, ile miałem wcześniej. Ty, no nie pamiętam. No ale tu mamy jakąś dyszkę, tu mamy sześć, te, no bida, bida, jest pan bida. Tu trzynaście, tego, te, to bida, bida. Nie ma nawet czym się chwalić, no ale mamy małe spoty i dużo trzeba jeździć. To fakt. Po restarcie było bardzo fajnie, było mniej ludzi i wszystkie, wszystkie jakby te łowiska były pełno. Patrzcie, sześć ruda. Ale na sześć trójka się nie opłaca czekać, bo ona się strasznie długo respi. Także co, wariacie? No miłego łowienia, dobijaj tą wędeczkę na siódmy poziom i na czarnej strefy, pan koło Arturysta, łów rybki na mapach siódemkowych, bo naprawdę to jest bardzo opłacalny biznes. No i uważaj, bo gankerzy też polują na, na rybaków, no i rybaka no nie jest ciężko zabić, bo no sami dobrze wiecie, no wystarczy, że na niewidce was, wie, nas, was wiedzie i po prostu was zniszczy. Ja tutaj patrzcie, sobie biorę tu, no i uczę się, bo dla mnie to cztery punkty to jest lepiej, ale już mam dwadzieścia pięć, czyli za niedługo jeszcze pięć, pięć, pięć stopni i będę mógł sobie wyższą wędkę zrobić. Essa. Także co, trzymajcie się, ekspta, no i oczywiście zbieractwo popłaca, nara, trzymajcie się.